We wtorek odbyło się wirtualne spotkanie prezydenta U S A Joe Bidena z przywódcami państw NATO i Unii Europejskiej, w tym z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej Andrzejem Dudą. Tematem rozmów było wsparcie dla Ukrainy i sankcje przeciwko Rosji. Prezydent R P podkreślił potem na konferencji prasowej, że podczas spotkania zdał krótką relację ze swojej ostatniej wizyty na Ukrainie. Z wizytą w Kijowie, ale nie tylko, bo to także Borodzianka, bo to także Irpień, bo to także ten moment, kiedy zapoznano nas z sytuacją i ze stanem wówczas prac ekshumacyjnych w Buczy, powiedział Andrzej Duda. Dodał, że zdał też relację z rozmów z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Byliśmy ja i prezydenci państw bałtyckich ostatnimi liderami, którzy bezpośrednio rozmawiali z prezydentem Zełenskim twarzą w twarz, nie za pośrednictwem linii telefonicznych czy połączenia internetowego, zaznaczył prezydent. Przekazałem, jak wygląda w tej chwili sytuacja i jak tę sytuację obserwujemy, jakie były oceny ukraińskie, jeśli chodzi o to, jak będzie rozwijała się sytuacja dalej w Doniecku i w Ługańsku, powiedział Duda. Jesteśmy w tej chwili świadkami rosyjskiej ofensywy na obszarze obwodów Donieckiego i Ługańskiego Ukrainy, powiedział prezydent Duda w wystąpieniu po naradzie. Jak podkreślił, ofensywa Rosji na wschodzie Ukrainy była i jest obserwowana zarówno przez służby ukraińskie, jak i wywiady państw NATO. Widać było grupujące się wojska. Nie było wątpliwości, że ten atak nastąpi. Ocena tej sytuacji przez uczestników dzisiejszego spotkania z prezydentem Bidenem na czele jest absolutnie jednoznaczna. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że Ukraina potrzebuje wsparcia, oświadczył Duda. Był cały szereg deklaracji dalszego wsparcia Ukrainy, zarówno pod względem humanitarnym, jak i rzeczowym. Tego Ukraina na pewno może się spodziewać, powiedział. Prezydent odniósł się też do kwestii sankcji nakładanych na Rosję. Te reżimy sankcyjne są cały czas analizowane. Wszyscy mamy nadzieję, że będzie zgoda co do tego, aby te sankcje były rzeczywiście rozszerzane. Tutaj rzeczywiście determinacja jest coraz większa. Coraz więcej przywódców mówi o sankcjach związanych z gazem, ropą naftową, zaznaczył Duda.
Jak powiedział, podczas rozmowy była bardzo silnie podkreślana kwestia odpowiedzialności za zbrodnie wojenne, których dopuszczają się rosyjskie oddziały na Ukrainie. Była kwestia odpowiedzialności nie tylko Władimira Putina, jego otoczenia, ale także oficerów i żołnierzy. Również i po to, żeby była świadomość tego, że zbrodnie będą ścigane, mówił prezydent. Jest bardzo poważna determinacja ze strony przywódców europejskich, światowych, żeby te zbrodnie w sposób zdecydowany, jednoznaczny zostały rozliczone, dodał prezydent Duda. Relacjonował, że podczas spotkania padły mocne słowa o tym, że nie wolno dopuścić do tego, żeby Rosja wygrała tę wojnę. Jeśli Rosja odniesie zwycięstwo, to będzie atakowała dalej. Absolutnie nie zaspokoi się tym, co zdobyła na Ukrainie. Nie zaspokoi swoich imperialnych ambicji i będzie atakowała prawdopodobnie kolejne kraje, mówił. Nie trzeba wielkiej błyskotliwości, żeby zorientować się, jakie kolejne kraje mógł mieć na myśli prezydent. Była mowa o tym, żeby, jeśli miałaby w nich brać udział Rosja, nie brać udziału w posiedzeniach G dwadzieścia, żeby nie brać udziału w posiedzeniach G siedem. Krótko mówiąc, żeby pozbawić Rosję całkowicie jakichkolwiek akceptacji na arenie międzynarodowej i że to jest także droga do tego, aby okazać dezaprobatę i szukać sposobów na zatrzymanie Rosji, mówił polski prezydent. Jak zaznaczył, trzeba powiedzieć jasno, jeśli chodzi o jedność wśród największych państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, które uczestniczyły dziś w tym spotkaniu, to jest absolutna jedność. Tutaj nie ma żadnych kompletnie wątpliwości co do tego, że to stanowisko jest jednoznaczne. Jest absolutne potępienie rosyjskiej agresji na Ukrainę, powiedział prezydent Duda. Tymczasem w trakcie poniedziałkowej wideorozmowy z członkami rządu Władimir Putin przekazał, że inflacja w Rosji stabilizuje się, a popyt detaliczny w kraju się normalizuje. Prezydent Rosji dodał również, że sankcje nakładane przez kraje Zachodu są samobujem.
Według Putina Rosja powinna przyspieszyć proces wykorzystywania narodowej waluty w handlu zagranicznym na nowych warunkach. Jak dodał, gospodarka powinna być dalej pobudzana z własnych zasobów budżetowych, zapewniając jej płynność w warunkach ograniczania akcji kredytowej. Około dwieście tysięcy osób jest zagrożonych utratą pracy w stolicy Rosji, ponieważ zagraniczne firmy zawiesiły działalność lub zdecydowały się opuścić rosyjski rynek, poinformowała w poniedziałek agencja Reutera. Reuters cytuje mera Moskwy Siergieja Sobianina, który napisał na swoim blogu, że władze stolicy są gotowe wspierać osoby, które stracą pracę, zapewniając im szkolenia oraz tymczasową pracę. Sobianin poinformował, że w zeszłym tygodniu przyjęto plan pomocy dla zagrożonych utratą pracy mieszkańców Moskwy, opiewający na trzy przecinek sześć miliarda rubli, czyli około trzydzieści sześć milionów euro.